Nowy plac zabaw powstanie obok Chrzanowskiej Biblioteki. Miasto doposaży też istniejące place.
Mieszkańcy bloków przy ulicy Zielonej, Broniewskiego czy Grzybowej na osiedlu Północ są zaniepokojeni. Od kilku tygodni ubywa sprzętów na placu zabaw koło biblioteki. Ludzie spekulują, że gmina chce zlikwidować plac zabaw i w jego miejsce stworzyć zieleniec. Nie ma takich planów, uspokajają urzędnicy z chrzanowskiego magistratu. Wręcz przeciwnie, powstanie tu nowy plac, zapewnia Danuta Grzesiak.
Robimy w tej chwili ocenę, tak jak plac w parku.
Ze względu na miejsce plac zabaw przy bibliotece będzie mniejszy od tego, jaki jest w miejskim parku, ale będzie równie nowoczesny. Pojawią się tu nowe urządzenia i specjalne maty zapewniające bezpieczeństwo. Teren będzie także ogrodzony. Miasto zarezerwowało na ten cel 150 tysięcy złotych. Obecnie trwa procedura przetargowa na wyłonienie wykonawcy tej inwestycji. Do czasu powstania nowego placu dzieci muszą zadowolić się starymi urządzeniami. Budowa placu zabaw przy bibliotece to największa inwestycja w tym zakresie, jaką zaplanowano na ten rok. Pozostałe place zabaw przejdą tylko lifting. Są już po przeglądzie technicznym. Miasto usunie wszelkie wykryte usterki, a także urządzenia, które są w bardzo złym stanie technicznym. Tak będzie na przykład na osiedlu Stella, gdzie dodatkowo plac zabaw ma być przeniesiony w nowe miejsce na wniosek Rady Osiedla.
Zostaną urządzenia te, które mogą być w tym momencie i mogą być wyremontowane na starej części placu, natomiast w ramach środków inwestycyjnych, które mamy zabezpieczone, będzie wykonane ogrodzenie i będą przeniesione już te urządzenia, które mogą być przeniesione.
O tym, co pojawi się na osiedlowym placu zabaw, zdecyduje Rada danego osiedla lub sołectwa. Potrzeby są różne.
Karuzele są potrzebne, huśtawki, a ostatnio taki zjazd linowy cieszy się wzięciem.
W planach jest doposażenie niemal wszystkich miejskich placów. Na nowe elementy mogą liczyć dzieci korzystające z placu zabaw przy Orliku, a także na chrzanowskim osiedlu Stara Huta. Często na tych placach pojawi się tylko jedno nowe urządzenie. Bywa także, że miasto zainwestuje w ogrodzenie, bo obecnie tego wymagają przepisy. Z kolei na popularnym placu zabaw w miejskim parku może pojawić się tylko huśtawka dla małych dzieci. Na więcej nie wystarczy miejsca.
Wydaje się, że jest miejsce, ale nie do końca, bo musi być zachowana ta strefa bezpieczna dla każdego rodzaju urządzenia.
Wydaje się więc, że małymi krokami, ale place zabaw są uzupełniane o kolejne ciekawe urządzenia. To powinno cieszyć nie tylko najmłodszych, ale także ich rodziców, bo jak wiadomo, dzieci nie lubią się nudzić i wciąż potrzebują nowych atrakcji i wyzwań.
Cześć mamuś, cześć tatuś.